Z mojego doświadczenia nagrania sesji pozwalają zidentyfikować trzy główne typy problemów. Po pierwsze, problemy techniczne, czyli przyciski, które wyglądają jak nieklikalne, formularze, które się zawieszają i elementy, które nie działają na urządzeniach mobilnych. Problemy jeszcze są z architekturą informacji. Trudność w znalezieniu kluczowych informacji, zbyt skomplikowana nawigacja i brak jasnej ścieżki zakupowej. I tutaj mam taki przykład dla księgarni online, gdzie zauważyłam, że użytkownicy masowo rezygnowali podczas próby zrozumienia opcji dostawy. Uproszczenie tego procesu podniosło konwersję o 17%. No i mamy problem jeszcze z przekazem, czyli niejasna propozycja wartości, brak odpowiedzi na kluczowe pytania i trzy, zbyt skomplikowany język. I co ciekawe, w mojej praktyce odkryłam, że często najmniejsze zmiany przynoszą największe rezultaty. To nie zawsze musi być kompletny redesign strony. I moje ulubione zdanie: ewolucja bywa lepsza niż rewolucja.